Intuicja ciała to pojęcie, które odnosi się do mądrości i sygnałów płynących z naszego organizmu. Subtelnych odczuć, reakcji i napięć, które często pojawiają się szybciej niż świadoma analiza umysłu. Można powiedzieć, że to wewnętrzny kompas zakodowany w ciele. Główne aspekty intuicji ciała: somatyczne sygnały, na przykład gęsia skórka, ucisk w żołądku, przyspieszone bicie serca, rozluźnienie lub napięcie mięśni. Ciało reaguje, zanim rozum znajdzie wyjaśnienie. Odczucie tak lub nie. Często decyzje czujemy w brzuchu, klatce piersiowej czy gardle, nawet jeśli jeszcze jej nie przeanalizowaliśmy logicznie. Instynkt ochronny. Ciało potrafi nas ostrzec przed zagrożeniem, zanim uświadomimy sobie, dlaczego dana sytuacja wydaje się niebezpieczna. Zgodność lub brak zgodności. Gdy coś jest dla nas dobre, ciało zwykle rozluźnia się. Gdy coś jest niezgodne, napina się, kurczy. Jak rozwijać intuicję ciała? Pierwsze. Zatrzymywanie się i słuchanie. Dawać sobie chwilę, by poczuć reakcję ciała na wybory i sytuacje. Drugie. Praktyka uważności, medytacja, joga, ćwiczenia oddechowe zwiększają wrażliwość na sygnały somatyczne. Trzecie. Zaufanie do pierwszego odczucia. Często to, co czujemy w ciele jako pierwsze, jest najczystszym wskaźnikiem. Czwarte. Obserwacja wzorców. Zwracanie uwagi, w jakich sytuacjach ciało nas ostrzegło albo poprowadziło we właściwą stronę. Można więc powiedzieć, że intuicja ciała to inteligencja pozawerbalna, język, w którym organizm komunikuje się z nami, zanim jeszcze włączy się racjonalny umysł.